Więc Josie wybrała rtęć. Metal płynny w temperaturze pokojowej. Jest również łatwopalny i w niektórych przypadkach łatwo parujący. Doskonały wybór. Co ty wybrałaś, Corinne?
Węgiel.
Naturalne wiertło.
Diamenty to czysty węgiel.
Marshall?
He?
Kiedy gwiazdy wybuchły i utworzyły wszystkie pierwiastki z układu okresowego, nie było tam niczego o nazwie He? Spróbuj jeszcze raz.
Dobrze, wybrałem.
Hel.
Tak. Dobry na imprezy. Zawsze jest ubaw. <laughs>
Marshall, a masz chwilę?
Tak, czy coś się stało?
Właśnie chciałem o to spytać. Myślami jesteś daleko stąd.
A, tak. Mam dziś przesłuchanie do Magnes trzysta sześćdziesiąt.
A magnes trzysta sześćdziesiąt to...
To najlepszy zespół w szkole.
Czy robią coś z magnesem?
Co ty tu robisz, Marshall? Zaraz przesłuchanie.
Mój brat, Grant, przyjedzie mnie odwiedzić. Spóźnia się.
Nie mówiłeś, że przyjedzie. Właściwie nigdy nie mówiłeś, że masz brata.
Mamy podobny kod genetyczny. Żaden z nas nie miał wyboru.
Jeśli chcesz, żebym ci pomogła, lepiej się pośpiesz.
Mama wysłała mnie do szkoły z internatem. Myślałam sobie, że to jest miejsce jak każde inne. Uczniowie, nauczyciele, dyrektor, jak w każdej normalnej szkole. Ale nie. Tu dzieją się dziwne rzeczy. Naprawdę dziwne rzeczy. Co tu robi ten facet? Coś tu jest nie tak i ktoś za tym stoi. My się tego dowiemy. W naszej szkole nie dzieje się nic dziwnego.
Dziwne przypadki w Blake Holsey High.
Jak myślisz? Czy tak wygląda nowy wokalista zespołu Magnes trzysta sześćdziesiąt?
Nikt już nie nosi t-shirtów, Marshall.
Serio?
Nie, warstwy. Masz coś z długim rękawem?
Tak, mam coś.
Mam sobie pójść?
Zaczekaj. Na pewno mam tu coś odpowiedniego. Znalazłem. Jeszcze chwila. Jak mówią Francuzi, voila!
Czegoś brakuje.
Hej!
Jeszcze fryzura. Jak? Pamiętaj o nas, kiedy będziesz już sławny.
Nie mogę niczego obiecać.
A jeśli twój brat akurat przyjedzie, mamy na niego zaczekać?
Był tu całkiem niedawno. Jeszcze pamięta, jak tu wygląda.
Chodził tu do szkoły?
Możemy o nim nie rozmawiać? Muszę iść, bo się spóźnię.
Eee?
Co ty wyprawiasz, Marshall?
A na co to wygląda? Latam. Mój głos. Jak teraz pójdę na przesłuchanie?
Marshall?
O, o, nie teraz, jesteśmy zajęci!
Właśnie.
Nie wpuścicie mnie do własnego pokoju? Ech.
Okej. Co z tobą, Marshall?
Może to ma coś wspólnego z wirem w szkolnej piwnicy?
Zróbcie coś.
Niezły głos. Coś ty z sobą zrobił?
Nie wiem.
Też nie wiem, to się stało nagle.
Musicie mi pomóc. Zaraz przesłuchanie.
Nieźle, przychodzisz na przesłuchanie z obstawą.
Zaczyna, jest duża kolejka.
Jeszcze tylko chwilka.
A więc to wy jesteście Magnes trzysta sześćdziesiąt. Co za przyciągająca nazwa. Przyciągająca. Magnes. Łapiecie?
Hej, Wheeler, jesteś gotowy?
Zaraz, zaraz. Wheeler? Tak jak Grant Wheeler? Grant Wheeler, tak czy nie?
Tak. Marshall i Grant są braćmi.
Czemu nic nie mówisz? Grant Wheeler to legenda. Mój starszy brat z nim grał. Klawisze i wokal w zespole. <laughs> Pulverize!
Najlepszej kapeli w tej budzie. Jeśli jest choć trochę taki jak brat, to mamy wokalistę.
Nie jestem moim
Bratem, jestem Marshall. A? Ma dziś zły dzień. Chcesz to przełożyć? Nie, nie trzeba.
Chyba nie ma talentu po bracie.
Panie profesorze, nie uwierzy pan.
Coś się stało z...
Z Marshallem?
Skąd pan wie?
Ten model atomu wirujący nad jego ławką był pierwszą wskazówką. Hmm.
Ale to chyba model helu.
Hmm.
To by wyjaśniało latanie i jego głos.
Właśnie zniszczyłem statyw Jaroda i Willa. Dadzą mi drugą szansę tylko dlatego, że jestem bratem Granta Wheelera.
Aż boję się spytać, jak to zrobiłeś.
Super, to koniec. Ja wszystko, czego dotknę, rdzewieje.
Tlen w połączeniu z żelazem po jakimś czasie tworzy...
Tlenek żelaza.
Rdzę.
Nie chciałbym siać paniki, ale pierwszym modelem był hel i Marshall latał. Teraz z modelu zrobił się tlen i z Marshalla też.
Marshall zmienił się z helu w tlen, czyli idzie w górę układu okresowego.
Może po drodze zmienisz się w platynę. Wtedy na pewno przyjmą cię do zespołu.
Jeśli tak dalej pójdzie, to Marshall skończy tutaj, uran.
Masz rację. A tyle uranu, ile on pomieści.
To wystarczająco dużo promieniowania, żeby zabić wszystkich w szkole.
Musimy znaleźć coś, co może wyjaśnić, dlaczego Marshall pnie się w górę układu okresowego.
To się zaczęło po lekcjach. Zmieniłeś się w hel, szykując się na przesłuchanie.
Na pewno byłeś zdenerwowany.
Zmieniłeś się w tlen i wtedy zrujnowałeś swoje szanse.
Dzięki za przypomnienie. Więc?
Więc profesor chce powiedzieć, że muzyka wiele dla ciebie znaczy.
Może to stres związany z przesłuchaniem powoduje...
To wcale nie chodzi o zespół.
No to może nam powiesz, o co chodzi, Marshall.
Świetnie. Wielki spóźnialski Grant Wheeler nadjechał.
To twój brat?
Dlaczego nie powiedziałeś, że twój brat jest...
Super! Jest...
O, o.
O, o! Nie o to chodzi.
Miałem na myśli, spójrzcie na Marshalla.
Czemu tak się świecisz?
Model też się zmienił. Sądząc po jego budowie i tej poświacie, zmienił się w neon. Coraz bliżej uranu.
To co ja mam robić?
Lepiej, żeby brat cię teraz nie widział. Czy ktoś może zatrzymać Granta, zanim wymyślimy, jak to odwrócić?
Ja, ja, ja pójdę.
Zaczekaj, ja pójdę z tobą.
Dobra.
Przesadzają, czy mi się wydaje? Pójdę z nimi na wypadek, gdyby któraś zemdlała z wrażenia.
Hmm. Twój brat ma chyba wpływ na chemię tego miejsca, Marshall. Dość duży wpływ.
Zawsze miło jest zobaczyć jednego z moich ulubionych uczniów, nawet jeśli to tylko krótka wizyta. Zwłaszcza kogoś, komu tak wspaniale się powodzi. Zawsze wiedzieliśmy, że wysoko zajdziesz.
A tak. Robię co mogę, żeby szkoła była ze mnie dumna.
Mm, no cóż, daj mi znać, jeśli tylko będziesz czegoś potrzebował. Z przyjemnością ci pomogę. <laughs> Vaughn, zaprowadzisz pana Wheelera do jego brata, Marshalla. Dobrze cię widzieć.
Panią również. Grant Wheeler.
To twoje nagrody? Jestem Vaughn, kolega Marshalla.
To on ma kolegów?
Tak, zaprowadzę cię.
Ale najpierw oprowadzimy Granta po szkole.
Właściwie skończyłem ją całkiem niedawno. Wiem, gdzie co jest.
Nie zostawimy cię tak.
Absolutnie.
Josie, ale au!
No to
Chodźmy.
Co jeszcze sprowadza cię do Blake Holsey, Grant?
Mam rozmowę w sprawie letniego stażu w firmie niedaleko stąd.
Letni staż?
W firmie niedaleko stąd?
To się przyda do życiorysu. Wspaniałe doświadczenie na drodze zawodowej.
Tak, ale kim wy właściwie jesteście?
Corinne Baxter.
Josie Trent.
Lucas Randall.
I przyjaźnicie się z Marshallem?
No pewnie.
Jasne.
Tu już chyba byliśmy.
E, tak, ale...
Chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Ach, musimy jeszcze...
Spokojnie, Marshall. Na pewno coś wymyślimy. W końcu zdolności chemiczne masz we krwi, prawda?
Nie całkiem. Grant jest najmądrzejszy i najprzystojniejszy. Ma talent.
Tak. Podobno dwukrotnie wygrał olimpiadę naukową, kiedy chodził do Blake Holsey.
W tym też jest lepszy ode mnie.
Hej, hej, nie, ja dzięki, wystarczy. Dziękuję. Chcę iść do mojego brata.
A widziałeś nowe drzewo?
Tak, posadzili nowe drzewo koło parkingu. Musisz zobaczyć, jest takie, takie...
Zielone?
Widziałeś je?
Dlaczego nie chcecie, żebym się zobaczył z Marshallem? On to wymyślił?
Nie, chcemy cię oprowadzić, chodź.
Dalej.
Chodźmy.
To teraz zalatuję wodą z basenu. Co się ze mną dzieje?
Chyba zmieniłeś się w chlor.
Jak to się stało?
To ty. Chyba znaleźliśmy powiązanie między twoimi uczuciami do brata, a twoim związkiem z układem okresowym pierwiastków.
Serio?
To nie ma nic wspólnego z zespołem ani z muzyką? No właśnie. Ale jeśli ty jesteś chlorem, czym jest ten drugi?
O nie! Jestem cały w... Co to jest?
Możemy to wyjaśnić.
Możecie to wyjaśnić?
Nie, chodźmy stąd.
Ty pewnie jesteś Sód, to znaczy brat Marshalla.
A pan?
Profesor Zachary.
Musisz coś zobaczyć.
Hmm? Czy ktoś mi powie, o co tu chodzi?
Potem. Na razie zostawimy was samych. Musicie porozmawiać.
Czy to aby dobry pomysł?
Zobaczymy.
Co się ze mną dzieje?
To samo co ze mną. Stajemy się uranem.
Co?
Profesor Zachary mówi, że nie potrafimy się dogadać.
Dogadać? W czym? Zachowujesz się tak od zeszłego lata. Co się dzieje? To dlatego, że popsułem twój głupi syntezator?
Głupi?
Dlatego tak wyglądam? Przez głupi syntezator?
I znowu zaczynasz. Zawsze chodzi o ciebie. Dwa lata oszczędzałem na ten, jak powiedziałeś, głupi syntezator.
Nie wiedziałem, że to ważne.
No właśnie, Grant. Nigdy nie obchodziło cię, co ja czuję.
Przecież przeprosiłem.
Wcale nie.
Tak.
Ale nie szczerze.
Słuchaj, przeprosiłem cię, więc o co naprawdę chodzi?
Jak tak dalej pójdzie, to się źle skończy.
Odkąd tu jesteś, czuję się, jakbym żył w twoim cieniu. Wszyscy cię kochają.
Ha. Twoi przyjaciele ciągali mnie dookoła szkoły, myśląc, że to ci może pomóc, Marshall. A ty narzekasz? A ja? Ludzie lubią moją muzykę. Nauczyciele mnie lubili, ale nigdy nie miałem przyjaciół.
Pewnie, że miałeś.
Byłem popularny, to co innego. Nigdy nie lubili mnie za coś więcej niż moja muzyka, czy moje nagrody. Żaden z nich mnie nie znał. Zawsze zazdrościłem ci, że zdobywasz przyjaciół tylko dzięki temu, że jesteś sobą. Jak, jak widać, nic się nie zmieniło.
Hm. Dlaczego nic nie mówiłeś?
Z tych samych powodów, dla których wcześniej nie rozmawialiśmy. Każdy myślał, że wie, co czuje drugi.
Patrz. Litowce zawsze łączą się w związki z halogenami. Twój atom sodu oddaje elektrony mojemu atomowi chloru.
Chlorek sodu.
Czyli sól. Dwa niestabilne atomy łączą się w stabilną cząsteczkę. Jeszcze raz.
Nie, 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 nie. Coś ci się pomyliło. To się robi tak.
A więc tak się bawią bracia.
Odrobina braterskiej więzi i po sprawie.
Ah, jak sami widzicie, Marshall i ja już się pogodziliśmy.
I znów wyglądamy normalnie.
Chyba nie myślisz, że to już koniec, co? Co?
A, już nie żyjesz.
Ale super! Jesteś nowym wokalistą zespołu.
Tak, ale nie zapomniałem, kto mi w tym pomógł. Dzięki.
Muszę jechać. Niedługo zadzwonię.
To znaczy, że jak dostaniesz tę pracę, to przeprowadzisz się tu?
Przynajmniej taki mam plan. To mój przyszły szef.
Wiktor Pearson?
Tak, to z nim będę rozmawiał.
Co będziesz dla niego robił?
Sam jeszcze nie wiem. To jakaś posada w zakładach Piradine.
Piradine? Wiktor wznawia działalność, a mój brat będzie jego pierwszym pracownikiem.
No, to chyba dobrze. Albo nie.
Opracowanie na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Udźwiękowienie Suprafilm. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Anita Sajnóg, Izabela Malik, Artur Święs, Marek Rachoń, Krystyna Wiśniewska, Mirosław Neinert, Ireneusz Załóg i inni.